Cześć, z tej strony Mateusz. Apple w tym roku pokazało dwa nowe zegarki, szóstkę oraz S E. Natomiast to zdecydowanie ten drugi zegarek rozbił tak naprawdę bank i moim zdaniem może okazać się hitem sprzedażowym w następnych kilkunastu miesiącach. Od razu wam powiem, że gdybym nie miał Apple Watcha czwórki albo w ogóle nie miał żadnego smartwatcha, to chętnie zdecydowałbym się właśnie na zakup Apple Watcha S E ze względu na to, że to właśnie ten zegarek oferuje moim zdaniem najlepszy współczynnik, stosunek jakość do ceny. Aczkolwiek jak się domyślacie, nie jest to produkt idealny, ma on swoje ograniczenia i na pewno nie wszyscy powinni być nim zainteresowani. Gwoli wprowadzenia, pomijając już kwestię tego, że wyjściowa cena tego zegarka jest dosyć dobra, bo zaczyna się od tysiąca trzystu złotych, to i tak można na niego znaleźć promocję i w opisie tego filmu linkuję do sklepów, w których właśnie można spotkać tego Apple Watcha S E, czy w ogóle promocje na sprzęty Apple w naprawdę niższych cenach. W związku z tym przed zakupem sprawdźcie sobie te miejsca, aby po prostu nie przepłacić. A jeśli chodzi o sam ten sprzęt, no to jak możecie zauważyć, mam tutaj zdecydowanie inne podejście, aniżeli miałem przy ocenianiu tego Apple Watcha szóstej generacji, bo moim zdaniem po prostu Apple w tym roku rozbiło bank właśnie tym zegarkiem, tą wersją budżetową, a nie tą najlepszą, która po prostu jest droższa o kilkaset złotych, a tak naprawdę nie dodaje aż tylu funkcji, żeby być nią zainteresowanym. Albo z drugiej strony w ogóle niektóre osoby mogą być niezainteresowane ze względu na to, że nie potrzebują mierzyć E K G, saturacji krwi, czy z drugiej strony mieć cały czas włączone podświetlenie ekranu, żeby wyświetlać sobie godzinę. No bo tych rzeczy tak naprawdę właśnie brakuje temu Apple Watchowi i to jest w zasadzie tyle. Ekran macie dostępny w dwóch wariantach, mniejszym czterdzieści oraz większym czterdzieści cztery milimetry. W związku z tym tutaj jest dosłownie taka sama konstrukcja, no nie ma identyczna wymiarowo jak właśnie przy tej szóstce oraz piątce, czy też czwórce. Rozdzielczości są nawet takie same, w związku z tym w codziennym użytkowaniu nie odczujecie pod tym względem żadnych różnic. No i warto też zaznaczyć, że samego Apple Watcha możecie kupić w trzech wariantach kolorystycznym, czyli srebrnym, złotym oraz gwiezdno-szarym. Czyli mówiąc wprost, pomimo tego, że mówimy tutaj o budżetowej wersji Apple Watcha, tak naprawdę konstrukcja jest taka sama. No dobra, może nie jest taka sama w samym środku, bo jednak pewne różnice są. Między innymi jest procesor z Apple Watcha piątej generacji, czyli S pięć i nie ma tutaj na przykład dodatkowego chipu U jeden, ale wydaje mi się, że dla większości osób to i tak będzie pomijalne. No i z drugiej strony nie ma też czujników do mierzenia E K G, saturacji krwi, ale na przykład ma pulsometr, stale aktywny wysokościomierz i ma też funkcję do rozpoznawania upadków. W związku z tym, jeśli coś Wam się stanie, albo raczej starszej osobie, to automatycznie zadzwoni po prostu na służby ratunkowe i poinformuje po prostu o tym, że mieliśmy wypadek. No i do tego oczywiście dochodzą te wszystkie pomniejsze funkcje, które są od razu zaimplementowane w system za pomocą wbudowanych aplikacji, albo tych, które po prostu pobierzemy sobie z App Store. Mam między innymi w WatchOS siedem możliwość analizy snu. Ja niestety tego nie robię, bo po prostu nie śpię z zegarkiem. Taka jest moja jakby decyzja. Nie chcę uszkodzić sobie go, bo jednak często gdzieś tam podczas snu się przewracam i mógłbym walnąć w ścianę albo w półkę. Natomiast z pozostałych rzeczy możemy korzystać z tej aplikacji do mierzenia na przykład dźwięku w danym pomieszczeniu, czy nie jest za głośno. To jest chyba trochę taki bajer. Walkie-talkie do zdalnego porozmawiania się z naszymi znajomymi za pomocą zegarka, pulsometru, tak jak Wam mówiłem, kompasu, to się może na przykład przydać na grzybach w lesie, no i kilku jeszcze innych ciekawych funkcji, jak choćby odpisywanie za pomocą głosu na wiadomości, czy rozmawianie przez telefon za pomocą właśnie tego zegarka. Tak naprawdę tutaj mamy większość tych samych funkcji, które są dostępne właśnie na Apple Watchu szóstce, piątce czy czwórce, więc nie ma z tym żadnego problemu. No i to jest oczywiście też świetne urządzenie do mierzenia wszystkich naszych aktywności fizycznych, czy jak chodzimy, czy jak uprawiamy jakiś trening, biegamy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko naprawdę będzie tutaj fajnie zmierzone. Także jak widzicie, tutaj jest naprawdę bardzo dużo fajnych funkcji, czy w ogóle aplikacji, które możecie sobie zainstalować i korzystać po prostu w codziennym użytkowaniu. Z tym, że trzeba jasno powiedzieć, że długo nie będziecie korzystać, znaczy może nie jakoś mega krótko, ale po prostu ten zegarek starcza gdzieś na dwadzieścia cztery do czterdziestu godzin na jednym naładowaniu. Jeśli będziecie z nim spali, to raczej to będzie wynik właśnie w okolicach jednego dnia, nie więcej. Jeśli będziecie po prostu przyzwyczajeni do takiego rytmu, jak ja to robię, że wieczorem po prostu odkładam ten zegarek na ładowarkę i go ładuję, no to on spokojnie Wam starczy na cały dzień intensywnej pracy, ale niestety jeśli będziecie chcieli pojechać gdzieś na weekend i nie brać ładowarki, to raczej w trakcie, pod koniec tego weekendu rozładuje Wam się. Ten problem dalej jest niewyeliminowany. I tak właśnie prezentuje się ten najnowszy Apple Watch S E. Tak jak Wam mówiłem na początku, moim zdaniem to będzie hit sprzedażowy z kilku powodów, ale główny jest taki, że po prostu ten zegarek ma świetny stosunek jakość do ceny, dzięki czemu wielu użytkowników, którzy sceptycznie podchodzili do smartwatchy, może być nim zainteresowanych, bo po prostu nie zapłacą dużo, a naprawdę sporo otrzymają. Oczywiście ma ten zegarek ograniczenia, jeśli mówimy o zdrowotnych funkcjach, to jest ich na pewno mniej aniżeli w tej szóstce czy też piątce, natomiast nie wszyscy potrzebują, ja choćby na przykład nie potrzebuję mierzenia E K G, saturacji krwi i tak dalej. W związku z tym, gdybym nie miał czwórki, to na pewno sięgnąłbym właśnie po S E, bo moim zdaniem, tak jak powtórzę, dużo dostajemy w niedużej cenie, znaczy niedużej jak na Apple. Także moim zdaniem tutaj Apple rozbiło bank i jest ogromna przepaść między tym, co tutaj zaprezentowali, a tym po prostu odgrzewanym kotletem, który jest paradoksalnie droższy. Takie czasy nastały, musimy się do tego przyzwyczaić. Natomiast jeśli chcielibyście zakupić sobie ten zegarek, tak jak Wam mówiłem, linki w opisie tego filmu prowadzą do sklepów, w których możecie często znaleźć promocje na produkty Apple, więc warto tam sprawdzić przed zakupem, aby po prostu oszczędzić sobie jakieś pieniądze. A ode mnie to już by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!